Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Koło młyńskie w zbalansowanym stylu życia koło młyńskie ma kolosalne, absolutnie kolosalne znaczenie. Zdać sobie z tego sprawę, te koło młyńskie w naszym życiu ciągle się toczy, toczy, toczy. Istotą jest w tym wszystkim, jaka woda na ten młyn idzie, jakie twoje emocje, jakie twoje uczucia, jakie zbalansowanie czy niezbalansowanie, jakie odżywianie na umyśle, na ciele, na ciele egzystencjalnym, na duchu. Jak to wszystko wygląda. Koło młyńskie w zbalansowanym stylu życia, twoje koło młyńskie na twoich warunkach, na twoich zasadach. Zbalansowany styl życia, zbalansowane odżywianie, zbalansowane twoje życie i koło młyńskie może być piękną, cudowną metaforą. To jest prawdziwe koło młyńskie, które tutaj czerpie tą wodę z tego strumienia, z tego stawu, który tu płynie i zasilane, kręci się, kręci. Kwestią, czym ty jesteś zasilany, czym zasilane jest twoje absolutnie życie. Zbalansowany styl życia i koło młyńskie. Szymon Spolankiewicz do ciebie mówi. Szymon Spolankiewicz i zbalansowany styl życia. Do miłego, trzymaj się.